Gloria in excelsis Deo.
Dagome Judex.
Stary władca z całą pewnością przekroczył pięćdziesiątkę, co w dziesiątym wieku czyniło go już osobą bardzo sędziwą. Zostawił po sobie akt, który niestety znamy tylko w skrócie, w regeście, za sprawą kancelarii papieskiej, akt, który jawi się jako niezwykle tajemniczy, skrzy się niespodziankami i mamy duże kłopoty z jego interpretacją. Jest to dokument zwany od pierwszych słów Dagome Judex. Stanowi on opis państwa, które władca Dagome wraz z panią senator Odą i ich synami Mieszkiem i Lambertem zapisali w darze świętemu Piotrowi i państwo to zwało się Schinesge.
Dagome sędzia i Ote seniorka i synowie ich, Misia i Lambert, nadali świętemu Piotrowi jeden gród w całości, zwany Schinesge, ze wszystkimi jego przynależnościami w obrębie tych granic, tak jak się zaczyna z pierwszego boku długie morze, granica Prus, aż do miejsca, które się nazywa Ruś, i granicą Rusi ciągnąć aż do Krakowa, i od samego Krakowa aż do rzeki Odry, prosto do miejsca, które nazywa się Alemura, i od samej Alemura aż do granicy Milczan, i od granicy Milczan prosto w kierunku Odry, i stąd prowadzać wzdłuż Odry aż do wymienionego miasta Schinesge.
Z całą pewnością mamy zatem państwo gnieźnieńskie. Państwo gnieźnieńskie, które ma opisane granice. Gniezno było w centrum tego władztwa. Gniezno nadało temu państwu swoją nazwę. Ale to nie jest koniec pytań i zagadek, które z tym tekstem się łączą. Po pierwsze, dlaczego mamy określenie judex? To jest może najłatwiejsze do odpowiedzi. Była to archaiczna forma, tytuł władcy. Sędzia, czyli właśnie ten, który sprawował władzę sądowniczą, czyli właśnie książę. Ale dlaczego nie ma wymienionego Bolesława? Bolesława Chrobrego, następcy, który przejął władanie. Jest wymieniony Mieszko, jest wymieniony Lambert, przyrodni młodsi bracia, którzy zostali odtrąceni od tronu przez Bolesława, później nazwanego Chrobrym. Drugie pytanie. Czemuż to końcówkę swoich rządów Mieszko zakreśla właśnie oddaniem pod protektorat, pod opiekę świętego Piotra? Skąd bierze się ten akt? No i tu znowu jesteśmy skazani na supozycję. Zapewne czuł się zagrożony. Zapewne chciał autorytetem papiestwa wzmocnić autorytet swojej władzy książęcej.
Gdzieś na kilka lat przed śmiercią musiał wejść w bardzo zależne związki z cesarstwem Ottonów. Kolejne pytanie jest znowu, dlaczego Dagome? Dlaczego nie Mieszko? Skąd jest ta nazwa? Czy jest to zniekształcona nazwa od Dagobert, czy też jest to po prostu połączone ego mesco dux, jak chcą inni? Nie ma przekonujących i dobrych wyjaśnień dla tej zagadki. Wiemy jedno na pewno, że w maju dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy Mieszko już umarł, Bolesław przejął tron.
Wypędziwszy macochę i braci oraz oślepiwszy swoich Odylena i Przybywoja. Onże Bolesław, aby tylko samemu panować, podeptał wszelkie prawo i sprawiedliwość.
Tak nieprzyjazny kronikarz określa Chrobrego. Był konsekwentny, był skuteczny. Władzę, którą mu ojciec przekazał, nie tylko zachował, ale i utrwalił.
Gloria in excelsis Deo.
Życie i śmierć świętego Wojciecha.
Wojciech wywodził się z Libic, z rodu Sławnikowiców. Przyszedł na świat około dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Następnie w wieku kilkunastu lat został oddany na naukę do szkoły przykatedralnej w Magdeburgu. Po powrocie z Magdeburga znalazł się w otoczeniu biskupa Pragi Dytmara. Już jednak w dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku objął biskupstwo praskie. I tu zaczął się epizod bardzo dziwny i do końca dla nas niezrozumiały. Mianowicie biskup popadł w konflikt z wiernymi. Zarzucał im skłonność do wielożeństwa, tępił małżeństwa duchownych, potępiał stanowczo i konsekwentnie sprzedawanie chrześcijan w niewolę, zwłaszcza Arabom i Żydom. Wzbudziło to ferment. Te rzeczy, które w tej chwili no, wydają się być oczywiste, wtedy odwrotnie były czymś naturalnym w społeczeństwie drugiej połowy dziesiątego wieku, w bardziej niż Polska schrystianizowanych Czechach, wielożeństwo czy małżeństwa duchownych musiały być na porządku dziennym. W dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, po zaledwie pięciu latach sprawowania posługi biskupiej, udaje się do Rzymu, do klasztoru na Awentynie świętego Aleksego i Bonifacego. Tam oddaje się kontemplacji, ascezie, ale po kilku latach wraca do Pragi.
Wraca, by ponownie w dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku musieć uchodzić z diecezji. Tym razem poszło podobno o niezgodę na udzielenie schronienia, azylu w kościele cudzołożnicy, która tam się schroniła. Ponieważ nie mógł pozostawać w Rzymie bez zgody arcybiskupa, nie mógł wracać do Pragi, jedynym wyjściem była praca misyjna. Przez Węgry, gdzie nie do końca wiemy kiedy był, udał się do Gniezna, a stamtąd z eskortą daną mu przez Bolesława Chrobrego do Gdańska i dalej do Prus. dwudziestego trzeciego kwietnia dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku doszło do zamordowania Wojciecha w Świętym Gaju Prusów, gdzieś zapewne w Pomezanii, niedaleko dzisiejszego Elbląga, na wschód od Nogatu. Jego głowa została odcięta, nabita na pal. Ktoś następnie ją zdjął i doręczył do Gniezna. Bolesław Chrobry zdecydował o wykupieniu ciała, według późniejszej tradycji, za cenę złota. Zapłacił tyle złota, ile ważyło ciało. Nie wiemy, czy to jest prawda, ale na pewno musiał o to się starać i na pewno była to suma pokaźna. Już musiał wiedzieć o tym, co się wydarzyło gdzieś w lasach, ziemiach pruskich. Bez chwili wahania, z ogromną intuicją polityczną chwycił tę okazję i sprowadził całe ciało do Gniezna, gdzie wkrótce rozpoczął się kult. Kult wielkiego męczennika, później świętego, kult, który miał już w najbliższych paru latach nie tylko doprowadzić do zjednoczenia chrześcijan w kraju Polan wokół Gniezna i grobu świętego Wojciecha, ale również miał dać okazję do podjęcia wielkiej gry dyplomatycznej w skali całej Europy, w skali największych dworów europejskich dla księcia gnieźnieńskiego, dla księcia Polan Bolesława Chrobrego.